Siemano, witam was w kolejnym odcinku FIFA dwadzieścia trzy Ultimate Team. Na sam początek mam dla was wielkiego newsa. Nawiązałem współpracę z potężnym serwerem handlowym.
I've been used sometimes, left alone in the heat of the night. Every time, and up like a prey.
Także jeżeli chcecie nauczyć się grać od ludzi, którzy naprawdę dobrze ogarniają tą grę, a także zarobić na swój wymarzony składzik, zapraszam was serdecznie do linku w opisie. Tam jest zaproszenie do tego Discorda, wbijajcie i rozwijajcie swój Ultimate Team. No i mam jeszcze dla was drugiego krótkiego newsa. Dzisiaj wieczorem również będzie stream, może jakaś ikonka wyjdzie, może jakiś hero wyjdzie, także będziemy to robić, jeżeli oczywiście to pojawi się w S B C, także zapraszam, nie wiem, myślę, że koło osiemnastej trzydzieści się odpalę, może trochę wcześniej. No i zacznijmy ten wspaniały odcinek z FUT Champions, a bardziej z jego podsumowania, gdzie zobaczycie moje trzy ostatnie mecze, a także oczywiście nagrody, także bez przedłużania, let's go! Okej, okej. Carvajal nowy, o ciekawe, Fast Fatty, taki dziwny skład. Ładnie, ładnie pograne i dobra, to była piękna, szczerze, to była zarąbista akcja zespołowa, podobała mi się bardzo. No tak, ale ja mam, ja mam Courtois, który nic nie broni, no. Naprawdę, ten Courtois to jest takie gówno u mnie, serio. Sytua- Piłki, które wyjąłby prawie każdy inny bramkarz, Courtois nie wyjmie. I Benzema! Jest! Weszło! Ej, co się zdziwiłem, szczerze. Marchisio jeszcze Haaland powalcz. Dobra, walka, o to chodzi, nie gościu wierzę. Ja wolę rzucać żółtą kartkę niż nie, niż nie, nie walczyć. I Park Ji-sung! Jezu, myślałem, że gol. Nie. Mm, taki gol z dupy trochę. Papin wszedł, od razu nie idzie. Ja zagrałem tym Papinem mega strzały szybki. Szybki? Kurde, wolniejszą kartą niż nie grałem. Co jest z tobą, ty? Jak to szybki? Co najwyżej żwawy, ale nie, na pewno nie szybki. O, Papin. Papin, no szczerze, wszystkich się spodziewałem, tylko nie jego. Kurde, Papin! O, Okej, okay, gościu też bardzo ładnie się ustawił, ale nie, no takie strzały to też... Courtois zachowuje jakiś zawsze mi- minimalny poziom. Mamy to, dobra, fajnie. Jak idealnie na dziewiętnastą, fajnie, trzynaście, trzynaście, cztery, także teoretycznie mamy szansę na te szesnaście minut. S B C, no oczywiście mini release mamy, ale czy coś... Robi Keane, sześć składów, o Jezus, osiemdziesiąt dziewięć, osiem osiem, osiem sześć, osiemdziesiąt siedem.
Dużo. Ale karta dobra, no cztery na pięć. No to jest fajny napastnik, nie ma co mówić, to jest naprawdę fajny napastnik. Kuba, paczka dla ciebie, pięciu piłkarzy Mistrzostw Świata, zobaczmy. Oj, słabo. <laughs> Urugwaj. Dobra, zobaczmy skład rywala. Poczta V V, Poczta Volkswagena. Zobaczmy, co tutaj mamy. Dudek, ok, Vidic, ok. Ronaldo, Neymar. Spoko, fajny składzik razem. I Haaland, pierwszy strzał. Le... Ja pierdzielę! Nie wierzę, taki pech już na sam początek. Już mogliśmy sobie otworzyć wynik meczu. Leao jest akurat mega silny. I kurde, no kolejny raz. On, właśnie to jest najgorsze w tym Leao. On jest dobry, ogólnie jest mega dobry, ale te jego wrzutki są ciągle takie same, że ten Haaland nie doskakuje po prostu. O kurde, ładnie. Nie oczekuję tego za każdym razem, ale raz na jakiś czas fajnie by było, jakby się tak odbiła. Ty, on wpuścił Papina, czy mi się wydaje? O kurde, ale piękna piła do Cristiano Ronaldo. Dobra, pierwszy strzał na... Nie no, drugi strzał na bramkę, sorry. Nie, spalony nic, o kurczę, pieczony. Haaland, tak jest! Jeden do jednego. Nie, nie, czemu taki śmieć mi strzela? Nie mogę, nie mogę, no. I co, ostatni meczek będzie chyba... Aj, no nie, no dobra, wiesz, damy radę jeszcze, bo mówię, no gościu nie jest za dobry. Dobrze. Arek Milik, tak jest! Arek Milik znowu nas ratuje! Co jest? Nie, nie, no nie, no nie, no Courtois, ja pier... Chłopie, weź zacznij coś... Jezu, on jest naprawdę jakiś ten Courtois dziwny. Sprzedaję też Theo, kupujemy Mike'a Maignan. No i gol. Nie, serio, uważam, że gościu cztery razy gorszy niestety. Ale wygrał i przez to tracimy szansę na szesnaście winów. No dobra. Czy to się uda wygrać? Ostatni mecz. Uwaga, mam nadzieję, że ostatni. Co skład, jaki składzik będzie miał rywal? Uwaga, Ter Stegen. Alaba, Van Dijk, ok. Zidane, Nakata, o kurcze pieczone. No to wyzwanie na sam koniec. Zinedine Zidane do pokonania. Legenda kanału, Cristiano Ronaldo, mój idol. To będzie ciężki, emocjonalny challenge, ale damy radę. Dobra, meczyk do ugrania, ale tak mówiłem w poprzednich też i nie ugrałem, także teraz jestem w sumie cicho, nic nie mówię. Chociaż już powiedziałem, ale przymknijmy na to oko. O. Kar... Kurczę, no nie mogę w ostatniej sekundzie, dosłownie, no, przecież to by była taka brama, że szok.
Leao, tak jest! Pięknie załatwiony, to było to, to było to. Leao właśnie fajny ma taki zwód. Ale dobra, tutaj też musimy walczyć, pięknie. Leao bohaterem, dwa do zera, pięknie Rafael Leao. Pięknie, pięknie. Dobrze, gdzie jesteś, Zidane? Zapraszam do mnie, do drużyny. Znajdziesz chęć i wolę zwycięstwa, czyli to, czego potrzebujesz. Mam nadzieję, że dołożymy, dołożymy trofea do klubowej gabloty. I Rafael Leao, szkoda. Dobrze. <laughs> Dobrze się położył. I kurde, ale szczerze, całkiem niezłe ma te strzały finezyjne Erling Haaland. Jesteśmy taką samą czaszkę. Ładnie Fede, Jezus. W sensie bym się wkurzył mega na Alabę, bo wiem, że to tania karta nie była i kurczę, ale to było ładne, to było ładne. I do Fede Valverde! Jejku, taka dobra interwencja. Ter Stegena. Co będzie gościu robił? Nie wiem, co on robi. Zaczął kontemplować wrogu. Jest! Dobra, mamy jeszcze, nie wiem, co się stało, mamy czternaście winów. Jest! Dobra. Pięknie. Nice. No i teraz mecz trzeba jeden oddać, oczywiście oddajemy wina komuś, mam nadzieję, że komuś się przyda, a nawet tym składem, niech będzie miał fajny prezent, uważam. Będzie to fajny prezent. Chełmianka, czyli z Chełma, jejku, to jest moje ukochane miasto. Pozdrawiam serdecznie, jeżeli jakimś cudem, kolego, to oglądasz. I masz papina na ataku. Dobra, dajmy mu strzelić gola. Na spokojnie, gościu, ja ci dam, stary. Znowu spalony. Ja nie mogę, chodź, gościu. Dawaj, na spokojnie, dobra. Pięknie i ma. Dobra, fajnie. Oddaliśmy wina. Myślę, że dosyć cierpliwie, cierpliwi byliśmy, także to na pewno ucieszyło rywala. I mamy to. Nagrody za czternaście winów. Spoko ranga, taka przyzwoita ranga. Ani za słaba, ani za dobra. Taka w sam raz. czternaście winów mógłbym co tydzień zdobywać przez całą grę i byłoby naprawdę fajnie. Paka za sto ka, paka Ultimate, paczka z Team of the Week i trzy player picki. Fajnie było, jakby w jednym z nich był oczywiście Theo Hernandez. Dobra, to pierwszy pik dla Gibisa, który ma urodziny, także wszystkiego najlepszego, przynieś mi coś dobrego. <laughs> Chociaż ja to powi-, po-, chociaż powinienem tobie przynieść, ale dobra, przyniesiesz mi, mam nadzieję, że twoje szczęście urodzinowe mi coś odda. Zobaczmy. Theo Hernandez. Okej, nie ma nikogo takiego, jest Peter Schmeichel. Spoko. Kasper Schmeichel, sorry. <laughs> To ja chcę. Czosnek, dobra, Czosnek. Teraz pik dla Czosnka, bo jest oczywiście subskrybentem. Zobaczmy. Theo Hernandez, Salah. Kurde, no te piki nie oddają, o Jezus, masakrycznie oddają, dobra. No i pik dla Mukoko, który chciał, a jest subskrybentem, więc ma pierwszeństwo.
Dawaj, Mukoko. Mój kochany administratorze, moderatorze. Przynieś mi Theo Hernandez albo Salaha. Proszę, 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 proszę. Je, Trippier osiemdziesiąt sześć, Jezus. Nie mieć szczęścia w pikę, że ja się z Trippiera cieszę. Dobra, paczka za sto tysięcy dla Leonka. No to co, Hero, Hero. Dużo osób trafia Hero, to ja też chcę trafić. Dawaj, Leonek, przynieś mi paczkę z Hero. Zobaczmy, duża paczka, czyli paczka za sto tysięcy. Czy ona coś fajnego przyniesie? Francja, S P. No, Leonek, no trafiło dobrze na ciebie, bo Leonek to fan Juventusu, także załóżmy, że traf zgodny, ale absolutnie fatalny, absolutnie fatalny traf. Ale jest inform, dobra, to zawsze te dziesięć tysięcy. Tego Quicksell, a resztę na listę sobie wyślemy. Ej, dużo tych duplikatów coś. Tutaj piki raczej nie będziemy dla kogoś, bo jest ich za dużo. Zobaczmy, co po prostu w nich będzie. Otavio osiemdziesiąt trzy. Zbierzmy karty do turnieju. Może akurat coś fajnego się trafi. Suarez i Miller. Dobra, bierzemy Millera, bo wyższa ocena. Lecimy dalej. Jakiś Neymar właśnie, to by było coś fajnego. Rafael Varane osiemdziesiąt cztery, spoko. Raczej nie użyję, ale spoko. Tutaj jest Saka, okej. O fajnie, osiemdziesiąt trzy, czyli dostał upa. Zobaczmy dalej. Brozović osiemdziesiąt sześć, nice, kolejny walkout. Dobrze sypie z tych pików, tylko że z nimi nic nie można zrobić, nie? Dobra, kolejny pik. Sergio Ramos, okej, fajnie, szkoda, że nie jedzie na mundial. Niestety Luis Enrique to jest Barceloniarz i, i tak to bywa niestety. Dobra, i ostatni pik z tej paczki, uwaga, Giroud, no i pięknie. O, Seba, paczka dla Seby, zobaczmy, paczka z Team of the Week, no Theo Hernandez, zapraszamy, Theo Hernandez albo Momo Salah. Któryś z nich jest walkout. Pytanie, co tutaj będzie? Brazylia, Esio, jest to Gabriel, okej. Tak średnio, tak średnio. Oj, trzy duplikaty, wow. No, te dwa to Quicksell raczej, bo one nic nie są warte. No i dobra, paczka dla Rafała, paczka Ultimate. Troszeczkę Rafał się po znajomości wkręcił w otwieranie paczek. Zobaczmy. Proszę, coś dobrego, błagam, coś fajnego, proszę, proszę, proszę. Włochy, E P P. No co jest grane z tym kontem? No czemu nic nie leci? Czemu nic nie leci z tego? Serio, nawet walkoutu nie było. Jezuniu, ale to boli, naprawdę tak się spinasz, grasz, starasz się. A oni w zamian dają ci trzy karty osiemdziesiąt cztery. Dobra, ale może w pikach, nie? Jakiś Neymar, no nie pogardziłbym. Tutaj Kostić, osiemdziesiąt pięć, fajne overale, tylko na razie z nimi nie da się nic zrobić. Syle, spoko. Jezu, ale serio, tak mnie boli serducho, że tak się staram, tak się staram, gram to. Gram to na spinie często. I nic nie leci. Wojtek Szczęsny, nie biorę, bo to duplikat. Ajajaj. Mike Maignan, ok, osiemdziesiąt siedem. No troszeczkę humor nie dopisuje, nie będę ukrywał. Keylor Navas. Bo chciałbym coś dobrego z paczki trafić, a tutaj nic mi nie wychodzi, nic mi nie wychodzi niestety. Dobra, dalej zobaczmy, może tutaj.
Dawid De Gea w duplikacie nie biorę, bo nie ma sensu, nie ma gdzie ich przepalać. Dobry wieczór, Oski, siemka. Okej, ciekawe, weźmy sobie Iranu. I ostatni pik, uwaga, uwaga, coś tutaj będzie. Oczywiście, że nie ma, kurcze pieczone. Ale serio, ale zjechało, taki, taki humor zjechał, muszę być, totalnie mi humor zjechał po tych nagrodach. Nawet walkoutu nie było z paczki. Takiego normalnego, bo wiadomo, takie oto tam jest. Także jak widzieliście, jak widzieliście, no niestety nie za bardzo posypało w nagrodach. Szkoda, może za tydzień, tak mówię co tydzień i co tydzień nie trafiam żadnych dobrych nagród, ale wiecie, może za tydzień to się zmieni. A ja przypominam wam jeszcze o linkach w opisie, oczywiście do Discorda handlowego, wbijajcie tam i rozwijajcie swojego futa, a także na Twitcha, gdzie odbędzie się dzisiejsza transmisja. Dziękuję za uwagę, miłego dnia i do zobaczenia, siema!